Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Anetko. O, jest. O, zgasło z powrotem, przepraszam. O, jest. Czy rozstanie się Pani z mężem i jak to wpłynie na Pani życie? <clears throat> Pani Aneta. Czy się Pani rozstanie z mężem i jak to wpłynie na Pani życie? <clears throat> Pani, generalnie tutaj chodzi o to, że jest tak, jest jakaś niestabilność i domowa, brak komunikacji, brak pogodzenia, problemy rodzinne tutaj do tego dochodzą. Ten odwrócony, czyli były partner jakiś, no czyli byłby były partner, nie ma partnerstwa, ale tu jest karta wiary prosto i dziewiątka denarów. Tak wygląda, jakby jakaś satysfakcja finansowa była przy małżeństwie albo pieniądze od starszego od pani, to mocno mężczyzny. Dobra, czy się pani rozstanie, pani Aneta, z mężem? I jak to wpłynie na pani życie? Proszę pani, jest tutaj as mieczy jako rada. No przynajmniej karty radzą, że powinna się pani, tak, zastanowić bardzo mocno nad tym rozstaniem. Ale póki co sytuacja jest taka, że nie ma nowej drogi, tak? Nie widzi pani jakiejś możliwości pójścia, to jest odwrócony głupiec, albo nie chce pani ryzykować, czy wiązałoby się to dla pani cały ten proces odejścia, pani tak uważa, z jakąś głupotą i nadmiernym ryzykiem. Wynik nie ma w tym sukcesu.
Ja bym powiedziała, że póki co, to nie są karty na całe Pani życie, póki co tego rozstania tutaj nie widać, ale As mieczy mówi jakby jako rada, że takie rozstanie powinno nastąpić. Co jeszcze? Jakby to zmieniło Pani życie, proszę Pani? No powiem Pani tak, wyzwoliłaby się Pani z kłamstw, z sieci kłamstw i wcale nie byłoby tak ciężko, jak Pani myśli, a przede wszystkim tu dobrze byłoby się gdzieś wyprowadzić na przykład, bo to jest też taka rada, wyprowadź się, wyjedź. No łatwo mówić, trudno zrobić. No ale jeśli nie chodzi tutaj o wyjazdy i wyprowadzki, mimo że tu niby jest karta głupca, gdzieś tam się pojawia, to jako taka rada uspokojenie sytuacji. Czyli z burzliwych wód wypłynęłaby Pani na wody spokojne. I taka jest rada, wypłyń, wyprowadź się. Czy teraz od razu, kilka miesięcy, nie wiem, pół roku do przodu, jakoś tego nie czuję, żeby Pani miała już teraz tak definitywnie tak się rozstać z mężem. Dziękuję bardzo.